Ja jestem Kokolino i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Po pierwsze zostawcie taki czerwony guziczek e, subskrybuj, który jest tam gdzieś na dole po lewej stronie i fajnie było, jakbyście zostawili suba, łapę w górę, możecie też udostępnić ten odcinek swoim każdemu swojemu znajomemu, jeżeli się znajomy nie zna na G T A, albo po prostu jeszcze jeżeli wy się nie znacie, to możecie zostawić suba, łapę w górę. I wczorajsze wyzwanie wam fajnie poszło, dlatego dzisiaj mam też dla was takie wyzwanie. Tyle ile wyświetleń, tyle łapek. Zobaczymy, ile będzie wyświetleń pod dzisiejszym filmem i zobaczymy, ile będzie łapek. Jeżeli będzie sto tysięcy wyświetleń, to musi być sto tysięcy łapek. Wczorajsze wyzwanie, tyle samo łapek, tyle samo komentarzy wam fajnie poszło. Były tam spore sumy, spore liczby, więc dzisiejsze wyzwanie dla was to jest tyle ile wyświetleń, tyle łapek w górę, więc weźcie to robić. Jeżeli oglądacie, to łapkujcie i możecie też skomentować. Jeżeli będzie tyle samo e, odtworzeń, łapek oraz komentarzy, to będę czuć, że rozwaliliśmy system. A w dzisiejszym odcinku e, zaprezentuję wam nowe fajne glitche, nowe fajne patenty i nowe fajne umiejętności glitcherskie, gdyż dużo osób po prostu się nie zna na glitchach, nie wie, co jest do nich potrzebne i po prostu jeżeli wbija mi pod odcinek, gdzie jest kopiowanie i pisze mi, że tego nie mam, tamtego nie mam, tego nie mam, a mam cały garaż zawalonych samochodów po pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy, bo chcę się popisać przed kolegą, że mam dużo samochodów, ale te samochody mają wartość e, chyba tylko widokową. Dobra, a więc pierwsze przede wszystkim, co się robi po odpaleniu G T A, to się nie wydaje na głupoty, nie <laughs> wydaje się na bzdury, nie wydaje się po prostu na jakieś tam pierdoły, jakieś tam nie wiadomo na co się tam nie, po prostu nie wydaje się na jakieś samochody klasy, nie wiem, zaraz wam pokażę, na przykład nie wydaje się na samochody o takiej klasy jak na przykład według ceny coś takiego, nie wydaje się na takie jakieś róbcie, nie kradnie też się ich z ulicy, bo takie samochody to, to jest taka wartość taka pa-, patrzenia, co nie, że można sobie popatrzeć. Jeżeli chcecie mieć samochody o takiej klasy, na przykład o takiej jak tutaj jest, takiej klasy po parę baniek, coś takiego, jeżeli chcecie mieć na przykład takie fajne T dwadzieścia, to ten odcinek jest właśnie dla was. W tym odcinku się dowiecie, jak szybko oraz skutecznie zarabiać w G T A pięć Online i jak szybko i skutecznie grać w G T A pięć Online, gdyż ta gra jest niby łatwa, ale dużo osób jej dalej nie ogarnia. Ta gra się opiera na oszustwach, glitchach, cheatach, bugach i innych takich, tylko nie wolno też przesadzać. Ja raz przesadziłem i dostałem reset konta, gdyż w tym odcinku wam po prostu też wytłumaczę, jakich glitchy nie robić, żeby nie przesadzić i żeby Rockstar się do was nie przywalił i wam nie wyzerował konta tak jak mi, gdyż ja o jeden glitch za daleko poszedłem, ale już mam nauczkę i już po prostu nie będę tego robić. E, tak, więc pierwsze co po odpaleniu G T A to lecimy sobie na jakieś fajne tryby adwersarza, nie wiem, jakieś premiowane tryby adwersarza. Na przykład tutaj mamy online akcję, rozegraj akcję stworzone przez Rockstar, wchodzimy sobie tryby adwersarza i tutaj mamy takie coś jak razy dwa, o tutaj mamy na przykład bestie kontra oprawcy razy dwa, e, tutaj mamy jeszcze na przykład e, O, o, oprawca bunkier, tutaj też mamy razy dwa i jeżeli takie tryby adwersarza razy dwa będziecie sobie grali, to będziecie sobie zarabiać po prostu kupę, kupę, kupę kasy, kupę expa, więc nie tylko tyle co zarobicie sobie kupę expa i kupę kasy, no to będziecie mieli jeszcze fajną zabawę, gdyż niektóre te tryby adwersarza są naprawdę spoko, chociaż nie wszystkie, jest dużo tych trybów adwersarza, to po prostu to jest żałosne, że nawet się nie chce tego grać, e, to jest po prostu no słabe, więc musicie trafić po prostu na fajny tydzień, gdyż co tydzień są nowe rzeczy, są takie, no jest po prostu dużo, dużo tych trybów adwersarza, na przykład w tym tygodniu są e, straszne tryby adwersarza, gdyż jest Halloween, e, dzisiaj jest Halloween, jak to nagrywam, i jest dużo takich trybów, takich właśnie podchodzących pod Halloween. Jeżeli wam się nie chce grać trybów adwersarza, to możecie albo teraz napisać komentarz, na jakiej platformie gracie i sobie znaleźć jakiegoś mm, widza mojego, który wam pomoże na przykład i zahostuje wam napad na Diamond Casino. E, za, na, za napad na Diamond Casino możecie zgarnąć od miliona sześciuset do miliona siedemsiuset z kawałkiem. Czyli jak milion sześćset, milion siedemset możecie na spokojnie za niego dostać na sam start, więc to nie jest jakieś tam trudne, nie jest to jakieś wymagające. I za tą kasę, którą e, kupicie, jeżeli nie macie pakietu kryminalisty, ale każdy nowy gracz ma już pakiet kryminalisty, gdyż jeżeli zaczynacie w G T A, to już macie pakiet kryminalisty, gdyż on jest dołączany już za darmo do każdej kopii G T A pięć Online. I po prostu sobie bierzemy i klikamy takie coś jak wchodzimy sobie na Warstock Cash and Carry. Pierwszą kasę, jaką macie, nie wydawajcie na żadne samochody, nie wydawajcie na żadne ciuchy, na nic nie wydawajcie. Wchodzimy sobie na Warstocka, o, wchodzimy sobie na Warstock Cash and Carry i klikamy coś takiego jak mobilne systemy operacyjne. To jest najpodstawowniejszy samochód, ten, to, to po prostu musicie to mieć to, a do tego na trzecim miejscu musicie mieć przechowywanie pojazdów osobistych. Jeżeli to już będziecie mieli, no to już możecie się szykować, że w naj, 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 najszybszym czasie będziecie mogli zacząć takie coś jak kopiowanie samochodów, a jeżeli kopiujecie samochody, na przykład e, kopiujecie E C Classic albo E C Shock albo coś, jeżeli nie będziecie, nie będzie was stać na początku na E C, to, bo E C jest drogie, kosztuje kilkanaście milionów, sam tuning, to wchodzicie sobie tutaj o, na darmowe auta, tak, takie coś jak wchodzicie sobie do Benego, mm, to jest tutaj, e, nie, to jest arena, wchodzicie sobie na Benysa, wchodzicie sobie w asortyment i lecicie sobie tutaj, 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 tu, o, i klikacie sobie to. E, tuning takiego autka kosztuje milion trzysta, milion czterysta, e, ale same ulepszenie na wersję drugą, e, kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy, więc kupcie sobie takie Elegy, ulepszcie sobie na wersję drugą. Jeżeli będziecie mieli takie Elegy na wersji drugiej, no to będziecie po prostu mogli zacząć sobie jak wam to powiedzieć, e, glitchować, kopiować samochody. E, często gęsto jest potrzebny też jakiś garaż albo salon gier do kopiowania, więc polecam wam sobie jeszcze kupić salon gier.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up.
E, potrzebny wam jest bunkier, który dostajecie w pakiecie kryminalisty, a jak nie, to wiecie, gdzie go kupić. Potrzebujecie jeszcze do tego mobilnego, gdyż mobilne centrum operacyjne to jest po prostu podstawa. Bez tego, przykro mi, ale nie będziecie mogli kopiować samochodów, gdyż to jest podstawa podstaw, to jest po prostu coś, co bardzo, ale to bardzo jest potrzebne do kopiowania samochodów.
I'll bring it to you.
Bez tego się nie da kopiować samochodów. Rzadko kiedy są glitche, gdzie po prostu nie trzeba mieć mobilki. E, potrzeba też wam czasami salonu gier albo jakiegoś innego pojazdu, gdzie możecie przechowywać. Na przykład też arena czasem będzie potrzebna, ale wystarczy, że kupić sobie na przykład albo arenę, albo salon, salon gier. Te dwa e, obiekty są naj, najczęściej wykorzystywane właśnie w glitchach. I żeby was teraz tak nie skłamać, jeżeli sobie kupicie te Elegy, to nakopicie sobie z dwadzieścia tych Elegy, kupcie sobie właśnie arenę i na arenie kupcie sobie takie E C, które ja właśnie mam. Takie E C możemy jechać i sprzedać sobie za około milion siedemset, coś takiego. Ja właśnie sobie jadę, bo mam jedną kopię z wczorajszego odcinka, gdzie pokazywałem, jak solo kopiować samochody, ale tam jest potrzebny pakiet kryminalisty, więc ja zainwestowałem i po prostu sobie zrobiłem bez pakietu, wyłożyłem na to osiemset pięćdziesiąt tysięcy i sobie sprzedaję milion siedemset sześćdziesiąt jeden tysięcy. Tadam, właśnie sobie zarobiłem milion, tam niecały, tam milion, bo osiemset pięćdziesiąt tysięcy mi się właśnie zwróciło, to zarobiłem jakieś dziewięćset tysięcy, ale wy będziecie na czysto zarabiać milion siedemset sześćdziesiąt tysięcy, gdyż ja po prostu zainwestowałem to. Dobra, ale mniejsza z tym. E, właśnie wam pokazałem takie najważniejsze i najpo-, najbardziej sensowne podstawy glitchowania, gdyż po prostu e, zdradziłem wam, zdradziłem wam trochę takiego świata glitcherów, e, gdzie po prostu zarabiamy fortunę, miliardy, biliardy i właśnie, właśnie w tym odcinku wam pokazałem, jak już nigdy, ale to nigdy nie czerpać biedy w G T A pięć Online. I mam do was prośbę, zostawcie suba w górę, jesteśmy po jedenaście tysięcy subskrypcji. Właśnie wczoraj e, w nocy wybiła ta liczba jedenaście tysięcy subskrypcji. Mamy dokładnie jedenaście tysięcy cztery subskrypcje, więc jeżeli dobijemy jedenaście tysięcy sto subskrypcji do końca dzisiejszego dnia, to tak jak wam obiecałem, będzie giveaway w kolejnym odcinku jutrzejszym w niedzielę, bo codziennie o godzinie dziesiątej i lub jedenastej się pojawiają odcinki. Między dziesiątą a jedenastą są codziennie odcinki, więc w jutrzejszym odcinku będzie fajny konkursik na właśnie kilka takich jakby podstawowych e, środków, czyli będziemy rozdawać mobilne, bunkry i inne takie będziemy to rozdawać, więc fajnie było, jakbyście wpadli na jutrzejszy odcinek. A jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to już możecie napisać w komentarzu, na jakiej platformie gracie, ile macie kasy, jaki macie level w komentarzu, więc trzymajcie się i siema!